Ranking UEFA, jak wygląda miejsce Polski w europejskiej hierarchii po zwycięstwie Rakowa Czestochowa i po porażce Legii Warszawa. Cześć, witajcie na moim kanale, kanał 365 dni o piłce. Jak co piątek w tym pucharowym tygodniu spojrzymy sobie na występy polskich klubów w Europie i zerkniemy na aktualizację rankingu UEFA. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o zebrane oczka? No w tym przypadku tylko przez Rakowa Czestochowa, który, przypomnę, tylko wygrał ze Sturmem Graz 1-0, natomiast no niestety później przegrała Legia z Aston Villą 1-2. Także krótko o tym rankingu w dzisiejszym materiale. Na samym początku oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, przycisku lubię to pod filmem, a teraz zaczynamy. Przede wszystkim spójrzmy, jak wyglądał ranking wcześniej, czyli przed tym pucharowym tygodniem, przed tymi meczami piątej kolejki europejskich pucharów. Jak widzicie, Polska miała na koncie punktów 24,125 i po tym tygodniu dopisaliśmy sobie trochę punktów. Jak też wspomniałem wcześniej, tylko Raków zapunktował w tym tygodniu. To jest ta jedyna, jak dotąd, premierowa wygrana medaliku w Europie. Mowa o wygraniu z Sturmem Graz 1-0. Jedyną bramkę, jakże cenną, która też przedłużyła nadzieję Rakowa na to, że w ogóle można awansować do fazy pucharowej, dał w samej końcówce John Yeboah. Natomiast zupełnie inne, odmienne nastroje w Birmingham, gdzie Legia przegrała z Aston Villą 1-2. Niestety nie udało się wyszarpać remisu, który oznaczałby już teraz dla ekipy stołecznego klubu awans do fazy pucharowej. Także musi Legia czekać na rozstrzygnięcia w tym ostatnim meczu. Przypomnę tylko, 14 grudnia mierzy się przy Łazienkowskiej z AZ Alkmaar i nawet remis da drużynie Kosty Runjaicia awans. Sytuacja Rakowa jest dużo trudniejsza. Tutaj trzeba będzie liczyć po pierwsze na to, że Raków wygra albo zremisuje w ostatnim meczu z Atalantą Bergamo, no i też trzeba dopingować Sporting Lizbona, żeby to Portugalczycy wygrali ze Sturmem, tak by było najlepiej, żeby Austriacy nie zapunktowali, a żeby Raków przynajmniej sięgnął po remis. Natomiast zwróćmy uwagę, jak zapunktowaliśmy my, ale też jak zapunktowali nasi rywale, no bo to jest niebywale interesujące. Przypomnę, Polska plasuje się na miejscu 20, jeżeli chodzi o ten ranking UEFA i sprawdźmy, kogo my w tym rankingu gonimy. Jeżeli chodzi o naszych rywali, no to tak jak widzicie na załączonym obrazku, przed nami Liga Grecka, 19 lokata właśnie tej ligi i 4 kluby w grze. Co ciekawe, to szczęście, można powiedzieć, się do nas uśmiechnęło, bo tak jak widzicie, zaznaczyłem też kolorami czerwonymi porażki, zielonymi oczywiście zwycięstwa. Trzy greckie kluby przegrały w tym tygodniu, konkretnie AEK Ateny z Brighton, porażka w Lidze Europy, porażkę też zanotował Panathinaikos w Villarrealu, tam przegrana 2-3 i też wysoka porażka Olympiakosu Pireus w meczu z Freiburgiem. Jedyna wygrana swoją drogą dość niespodziewana to jest ten mecz Eintracht Frankfurt PAOK Saloniki i wygrana właśnie gości 2-1, co za tym idzie 0,4 punktu. Dopisali sobie Grecy po tej kolejce, natomiast Polacy, tak jak widzicie i tak jak z pewnością pamiętacie, to jest ta wygrana Rakowa ze Sturmem, a także porażka Legii z Aston Villą. Dopisaliśmy sobie 0,5 punktu, więc więcej niż Grecy, którzy przecież mają aż 4 kluby, które grają w Europie. Natomiast te takie, powiedziałbym, scenariusze na przyszłość też nie są do końca optymistyczne, bowiem już jeden klub grecki, konkretnie PAOK Saloniki ma zapewniony awans do fazy pucharowej, konkretnie do 1/8 finału Ligi Konferencji Europy, bo już ekipa właśnie PAOK-u jest pewna, że wygrała swoją grupę. Jeżeli chodzi o pozostałe kluby, no to AEK walczy o awans do fazy pucharowej Ligi Konferencji, konkretnie chce zająć trzecie miejsce na koniec, no bo mierzy się przecież w Lidze Europy i podobna droga gdzieś tam dotyka Panathinaikos, który musi minimum zremisować w ostatnim meczu z Maccabi Haifą, tak samo też Olympiakos Pireus, który też będzie gdzieś chciał zremisować bądź wygrać w ostatnim meczu z TSC i to będzie oznaczało właśnie, że drużyna Olympiakosu awansuje do 1/16 finału Ligi Konferencji. No i też jak widzieliście wcześniej, w grze cały czas jest Chorwacja, jedyny klub chorwacki, który reprezentuje tę ligę w europejskich pucharach, to Dinamo Zagrzeb, zanotowało wygraną w tym tygodniu z Astaną. Natomiast też ciekawa historia dotycząca Ligi Cypryjskiej, jedyny reprezentant Cypru, a więc Aris Limassol, w barwach którego gra m.in. Karol Struski, który przecież wystąpił w tym meczu z Łotwą. No i też pamiętamy, Aris Limassol przecież przegrał w dwumeczu z Rakowem Częstochowa w eliminacjach Ligi Mistrzów. No i właśnie ten Aris też gdzieś tam powoli się pnie w górę. No i ostrzy sobie zęby na awans do fazy pucharowej. Cypryjczykom wystarczy wygrana, muszą wygrać ze Spartą Praga, żeby awansować do fazy pucharowej Ligi Konferencji. Obecnie grają w grupie Ligi Europy, także też no, trzeba gdzieś pilnować tych rywali, no bo Cypr zajmuje 22. lokatę i goni cały czas w tym rankingu UEFA, między innymi Ligę Polską. No i teraz konkrety, tak obecnie wygląda ten ranking UEFA, a więc po tej czwartkowej aktualizacji, jak widzicie cały czas mamy lokatę 20, konkretnie punktów na koncie 24,625. Co ciekawe, gonimy cały czas te ligi, które są gdzieś tam wyżej. Na horyzoncie między innymi Liga Norweska, a więc liga zajmująca miejsce 15. Do niej tracimy równo 5 punktów. Oczywiście no szalenie trudno będzie gdzieś tę ligę dogonić. No myślę, że w perspektywie dwóch najbliższych sezonów raczej scenariusz realny. Ale dlaczego ja w ogóle o tym mówię? Pamiętamy, miejsce 15 gwarantuje dwóm drużynom udział w eliminacjach Ligi Mistrzów. Jedna ekipa gra w eliminacjach Ligi Europy, a dwie pozostałe w Lidze Konferencji. Także tutaj mówimy o pięciu drużynach, które będą reprezentowały daną ligę w Europie. Także to jest taki naprawdę nasz cel. Patrząc też na taki nasz realny potencjał. Oczywiście zdecydowanie lepiej wygląda Legia Warszawa w tych europejskich pucharach niż Raków, który, umówmy się, zawodzi. W tym tygodniu zanotował istotną wygraną, która utrzymuje cały czas Raków przy życiu. No i przede wszystkim ten mecz z Atalantą nie będzie o Pietruszkę, natomiast fakt są taki, że zdecydowanie lepiej to Legia wypada w Europie. No i na sam koniec też taka ciekawostka, więc ranking klubowy, jak to wygląda, jeżeli chodzi właśnie o kluby polskie w Europie. Jak widzicie, najlepiej wypada Lech, który oczywiście gdzieś nazbierał sobie tych cennych punktów w minionej kampanii, kiedy przecież Kolejorz awansował do ćwierćfinału Ligi Konferencji, 85. lokata Lecha Poznań, natomiast Legia jest 103, Raków 163, natomiast Pogoń w tym rankingu daleko, natomiast jako czwarty polski klub 265. Tak to wyglądało w skrócie, jeżeli chodzi o ranking UEFA, konkretnie o tę najnowszą aktualizację. Dajcie koniecznie znać, czy mamy szansę, jak wy obstawiacie, czy faktycznie tutaj Polska jeszcze awansuje, no bo cały czas gdzieś gonimy tych rywali, ale słuchajcie, już jest naprawdę w porządku, bo jak też sobie patrzyłem na ten najnowszy ranking i na tę rubrykę, jak zresztą w tej chwili widzicie, a więc rubrykę dotyczącą tego sezonu, kiedy my uzbieraliśmy już punktów 6125, no to naprawdę wygląda to nieźle, biorąc pod uwagę poprzednie sezony, ale też biorąc pod uwagę naszą konkurencję, bowiem tylko Grecy zebrali punktów więcej i to naprawdę gdzieś pokazuje, że ta tendencja jest dobra, że te ostatnie lata były świetne. Jeżeli na przykład Legia powtórzy wynik Lecha, co w sumie nie jest takie niemożliwe, patrząc na to, jak gra stołeczny klub w Europie, mówię tutaj o ćwierćfinale Ligi Konferencji, no to najpewniej będzie gdzieś oznaczało, że faktycznie no, z Polską trzeba się liczyć, jeżeli chodzi o tę arenę europejską, no i ta Liga Konferencji wygląda na to, że jest po prostu stworzona dla polskich klubów w Europie. No tak to wyglądało. Zachęcam oczywiście na samym końcu do subskrypcji kanału, to jest ten czerwony guzik na dole. Pamiętajcie też o kciuku w górze pod filmem. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.